Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do naprawy. Kupiłem sobie takiego laptopa na części. Laptop po zalaniu. To jest Asus F X pięćset pięć D T A L dwieście trzydzieści osiem. Laptop był tutaj ewidentnie rozkręcany. Śrubki mamy powkręcane od środka. Laptop jest po zalaniu. Po podłączeniu zasilacza. Wtyczka do zasilacza jest taka podobna do Sony z pinem. Po podłączeniu zasilacza zasilacz yy, zabezpiecza się, czyli po prostu napięcie na zasilaczu na wtyczce spada do pół wolta. Ewidentnie coś tutaj zwiera. Tutaj w, tej, w tym rejonie gniazda czuć taki swąd spalonej elektroniki. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. Troszeczkę się klei klawiaturka. Ślady takich plam tutaj. Mamy Ryzena siódemkę na pokładzie, mamy GeForce'a G T X-a, mamy sto dwudziestohercową matrycę. No, tu w gaming fajny laptop. Gdyby się udało go naprawić, to by było naprawdę nieźle. Tutaj mamy jeszcze taką ciekawostkę, tu jakaś dziura jest wypalona. Klapa wygląda dobrze. Dobra, rozbieramy go, zobaczymy, co tutaj jest grane w nim, co się dzieje. Dobrze, jesteśmy w środku. Zdemontowałem sobie baterię, koszyczek od dysku twardego. Na baterii C M O S mamy standardowe trzy wolty, także nie ma tragedii. Nie wiem, czy to było widać jeszcze raz. O, może w ten sposób. Dobrze, mamy trzy wolty. Plomba Asusa tutaj jest zerwana w tym miejscu. Ktoś tutaj chłodzenie ściągał. Swąd spalenizny dobiega z, tej, z tego miejsca. Ściągniemy układ chłodzenia i wyciągniemy płytę główną. Zobaczymy, jak to wygląda, bo to nam da obraz tego, co tutaj się wydarzyło. Pełen obraz. Ok, wyciągamy tą bazę. Proszę bardzo. Potężna korozja. Raczej słabo to wygląda. Co prawda wypaleń tutaj nie widzę na tej płycie, ale układ K B C mocno skorodowany. Tutaj mamy korozję. Ten rejon K B C skorodowany. Tutaj drobnica skorodowana. Wypalona ścieżka. O, tu mamy jeden problem.
Przelotki spalone. Może być po prostu kaplica. Coś czuję w kościach, że płyta pójdzie na części. Także nie zawsze jest niedziela, jak to niektórzy mówią. Ewentualnie kupują laptopa, wymieniają jeden kondensator i już są zarobieni. Nie, tak nie jest. Także ja jestem przeciwnikiem skupowania takich sprzętów gdzieś z internetu, bo to przeważnie jest mina, a ewentualnie można to traktować jako dawca części. Mamy ewidentnie wypaloną ścieżkę. Ścieżka jest bardzo szeroka, więc tu bardzo duży prąd płynie. Przelotki wchodzą w płytę główną i idą gdzieś sobie, rozchodzą się po całej płycie. Więc tutaj może być problem ze zwarciem. Po wyczyszczeniu sprawdziłem sobie oczywiście te dwa tranzystory MOSFET na wejściu. Tutaj mają spadek źródło dren po pół wolta, w drugą stronę nie mają spadku, więc tutaj jest ok. Na głównym rezystorze pomiarowym mamy zwarcie, K B C jest delikatnie skorodowany dalej. Najbardziej tutaj martwiącym miejscem mnie, no to jest oczywiście ten, to wypalenie. To jest główna linia zasilania, ta ścieżka tutaj gruba. I tu na rezystorze pomiarowym mamy zwarcie. Po wyczyszczeniu mamy też korozję na niektórych przelotkach, także laptop solidny zalany. Na tej spalonej ścieżce mamy dziesięć ohmów. Tutaj też będziemy mieli dziesięć ohmów, dwanaście. No niestety muszę to wszystko tutaj do góry podnieść i zobaczyć, czy gdzie się znajduje zwarcie, z której strony, czy na tych przelotkach tutaj na głównej linii, czy na samym, na tej głównej ścieżce. Próby zwarciowej na razie nie będę robił, bo prawdopodobnie tutaj zacznie się tutaj to wszystko palić w tym miejscu, w tym krater, w małym kraterku. Więc mam raczej słabe przeczucia. Mi się wydaje, że ta płyta pójdzie po prostu na części. Rzućcie okiem tutaj, to jest ten krater, to wypalenie, rejon baterii. Tu mamy te nasze dwa klucze na wejściu. Tu również korozja wystąpiła. Mamy tutaj lana, rezystor pomiarowy skorodowany, rejon K B C. K B C zostało wyczyszczone troszeczkę, zobaczcie, dalej korozja tutaj występuje. Także trzeba to mocniej podczyścić. Ale zanim zaczniemy to czyścić dalej, no skupimy się po prostu na tym, na tym wypaleniu. Rzućcie okiem tutaj.
Teraz doszedłem do wniosku przy tym uszkodzeniu, że kupię sobie taki dremel, takie urządzenie, którym będę mógł usuwać kolejne warstwy płyty głównej. To zrobiłem ręcznie. Zobaczcie, macie tu pierwszą warstwę, tu macie drugą warstwę, tu jest pole masowe. To jest druga warstwa, ta cała tutaj gruba ścieżka. I tu mamy przelotki. Te przelotki nie są połączone z, z tą ścieżką grubą. To są przelotki masowe. To jest masa po prostu. Tu wszystko było wypalone. To wszystko oczyściłem. Na szczęście do drugiej warstwy tylko to się spaliło. Ta przelotka masowa. Tutaj był wszędzie węgiel, spalona, spalona żywica tego laminatu. I to przewodziło nam na tą ścieżkę w środku i tą zasilającą na głównej linii zasilania. Teraz to wszystko zabezpieczę lakierem, a tą ścieżkę, tą całą resztę tej ścieżki wzmocnię dodatkowym jakby, jakby przewodem, żeby, bo tutaj występują duże prądy po prostu. Na razie z, z, zwarcie na głównej linii zasilania nam zanikło, także pora na zabezpieczenie tego tutaj, tego miejsca. Główny rezystor pomiarowy skorodowany, wymienię go również. Ja zrobiłem próbę zwarciową. Tutaj już nie ma zwarcia. Tu jeszcze widzicie ślady korozji na tych przelotkach. Wszystko trzeba tutaj wyczyścić. Niestety, tu będzie co niemiara roboty. Tu musimy sprawdzić jeszcze, czy nie ma przerwy w obwodzie. Tu mamy korozję. Także sytuacja jest dosyć nieciekawa. Te dwa MOSFETy sprawdziłem. One są sprawne, one działają. Natomiast trzeba będzie je przelutować jeszcze raz, wyczyścić to wszystko tutaj pod nimi. Tu mamy kondensator. Również korozja tutaj jest. Tu na tych przelotkach korozja. No jest tego trochę. Oczywiście sprawa układu K B C. To musi być wyczyszczone, nie może być między nóżkami takiej korozji tutaj, jak widzicie. To wszystko musi być wyczyszczone.
Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to potem postaram się uruchomić ten komputer. Zobaczymy, jaki będzie efekt. W zasadzie, w zasadzie chciałem Wam pokazać, jak ja to wszystko tu robię, ale to jest taka niewdzięczna robota. Brudna przede wszystkim. Zobaczcie. Wszystkie piny układu K P C musiałem przelutować. Po prostu. Wyczyściłem tą płytę. Ta dziura została tutaj z dwoma warstwami lakieru zabezpieczona. Eee... Tutaj jeden, jedną ścieżkę z drutu musiałem pociągnąć, bo były przelotki wy-, wyżarte, skorodowane. Tu mamy jeszcze jeden problem. Muszę ściągnąć schemat do tej płyty, ponieważ płyta prawdopodobnie się uruchomi, przynajmniej zasilanie się podniesie, ale tutaj mamy jakąś logikę. Tu mamy jakąś bramkę i do tej bramki dochodzi ścieżka. Jedna nóżka z, tej, tej, z tego układu, prawdopodobnie bramki logicznej, jest skorodowana. Jedna nóżka jest skorodowana i jest przerwa w obwodzie w jednym miejscu. Nie wiem, czy to spowoduje nieuruchamianie się komputera. Może po prostu nie będzie działał jakiś tryb pracy laptopa, bądź, bądź po prostu laptop się nie uruchomi. No zobaczymy. Druga sprawa, druga strona wygląda dobrze. Ja płytę montuję w kadłubku do testów. Zobaczymy, czy po prostu się tutaj nam zasilanie podniesie. Zwarcia nie mamy. Problemem oczywiście może być klawiatura. Klawiatura, która, jak patrzę, tak, jest sterowana R G B, czyli ma diody R G B. Tą tasiemkę muszę sobie tutaj jakoś poradzić i ją podłączyć, może w ten sposób. I co? I zobaczymy, czy laptop się uruchamia. To będzie tylko taka, takie podejście. Potem oczywiście będę musiał prawdopodobnie zamówić klawiaturę. Uzupełnić tą logikę tam. No sprawny, sprawny element. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że zdobędę ten element. Zaraz, czy to się tutaj trzyma? Nie. Znowu się wypięło. Wszystko jest tutaj delikatne, jak to w tych nowych laptopach. Niestety. Słuchajcie, zmontowałem tutaj laptopa, to znaczy płytę samą sobie tutaj tak wsadziłem, powklejałem to, wklejałem, no, bo te niektóre taśmy są jakby przyklejone. Wszystkie fleksy są podłączone. Matryca jest podłączona. W międzyczasie się okazało, że samo gniazdo zasilania laptopa jest na zwarciu. Ja to gniazdo wyczyściłem, ale niestety zwiera zasilacz również. Mam tak, tak, tak przygotowany przewód prowizorycznie, żeby wpiąć się tylko tutaj moim zasilaczem serwisowym. Na takim patencie, zobaczcie. Wpinam się.
I zaciągam tą koszulkę, żeby nie doszło do jakiegoś zwarcia. Laptopa już uruchomiałem. Okazało się, że laptop startuje, ale nie ma obrazu na matrycy. Na matrycy znaczy się jest obraz, ale nie ma po prostu podświetlenia. Prawdopodobnie jest to wina tej logiki, logiki, którą Wam pokazywałem, mm, która została skorodowana i na której po prostu nie było jednej nogi. Schemat sobie już do tej platformy ściągnąłem. Boardview nie wiem, zobaczę, czy to boardview działa tutaj. Natomiast chcę Wam pokazać, że laptop się uruchamia. Wykręcę dysk klienta, wkręcę swój dysk na M dwa i zbootujemy system. Podłączę komputer przez port H D M I do tego mojego monitora i zobaczycie, że laptop startuje. To jest mój dysk. Na dysku zainstalowana jest dziesiąteczka. Zobaczymy, czy ta dziesiątka tu wstanie. Do laptopa podłączony jest zasilacz serwisowy na krokodylkach. Włączam linię. Laptopa muszę włączyć przyciskiem power z drugiej strony. Ok. I zaraz zobaczycie, jak to na monitorze wygląda. Tu macie obraz z monitora. Przygotowywanie urządzeń, czyli może ten Windows się tu uruchomi. Pobór prądu mamy około dwa, dwa i pół ampera. Poleciał restart. Proszę bardzo, mamy pulpit, test. Generalnie chcę przetestować jeszcze klawiaturę, bo klawiatura również jest po zalaniu. Podświetlenie R G B się załączyło. Musimy sprawdzić, czy jest widziana grafika dedykowana, bo to jest bardzo ważna sprawa. To jest laptop gamingowy. I pozostaje sprawa tego podświetlenia, tej logiki, którą trzeba po prostu uzupełnić. Trzeba sprawdzić, co to jest za element. Touchpad tutaj działa. Zaraz podłączę sobie klawiaturkę. Laptop z grubsza złożony. Zamówiłem już gniazdo zasilania. Klawiatura R G B działa. Zmieniają się kolorki, fajnie. Generalnie nie jest źle. Nie jest dobrze, ale nie jest źle. Mamy dodatkową ósemkę, czyli mamy tutaj do czynienia z laptopem, który posiada szesnaście giga ramu. Także fajnie. Nie sprawdzałem jeszcze karty grafiki. Sprawdzę kartę grafiką, grafiki dedykowaną. Sprawdzę, czy ona po prostu, czy ona tutaj jest widziana w systemie. Wrzucimy zaraz, yy, zrobię Wam tutaj rzut na monitor zewnętrzny i zobaczycie, jak to wygląda. Znowu tutaj widzicie pulpit. To, co mnie interesuje, To oczywiście, czy karta grafiki dedykowana jest widziana, nie jest na wykrzykniku, bo to będzie smuteczek. Popatrzcie, mamy Ryzena siedem trzy siedem pięćdziesiąt H, menedżer urządzeń, jakieś wykrzykniki, tutaj to urządzenia nie zainstalowane, procesorek dosyć fajny. I sprawdzimy sobie grafikę. Proszę, nie jest na wykrzykniku. Super. Super. Zaraz sobie sprawdzimy, czy ta grafika faktycznie działa. Odpalimy furmarka. Furmark odpalony. Widzi grafikę i start. Super. Działa trzy D, działa grafika. Super. Brawo. Udało się, jestem zadowolony. Przynajmniej tyle. Na razie wiadomo, że nie wtopiłem, szczerze mówiąc. I zobaczymy, jak będzie dalej. Zaraz spróbuję sobie poradzić z matrycą, która po prostu nie świeci. I zrobimy tak, żeby się po prostu, żeby go całkiem ożywić, żeby wszystko działało w nim. Zostaje nam problem z ładowaniem, problem gniazda. Oczywiście gniazdo będę musiał niestety zamówić i wymienić. RAM mamy dosyć duży moduł, dodatkowy osiem giga. Oczywiście trzeba będzie tutaj wymienić ten element S M D oraz zrobić to podświetlenie matrycy. To z tym może być dosyć duży problem, ale myślę, że sobie poradzę. Na szczęście udało mi się znaleźć takie gniazdo. To gniazdo jest, będzie używane, bo takich gniazd niestety nie ma. Proszę, tutaj macie pod mikroskopem widok tego elementu skorodowanego. No. Ten element odpowiada bezpośrednio lub pośrednio za komunikację, bateria, e, układ ładowania. Musimy go wymienić po prostu, bo podejrzewam, że po wymianie no, laptop powinien tutaj zacząć proces ładowania. Nie tak jak wcześniej pokazywać, że ładuje, a pobór prądu na zasilaczu był dwadzieścia miliamperów. Oprócz tego widzicie tu korozja, taka, która dosyć mocno postąpiła. Ja zrobiłem jeszcze dwa mostki, tam gdzie niegdzie były do zrobienia z drutu cienkiego. Było parę takich padów wyjedzonych, totalnych, ale się okazało, że to są punkty kontrolne na szczęście. No i dobra, wymienię ten element już poza kadrem i zobaczymy, czy to zadziała.
Teraz chcę Wam pokazać, że poradziłem sobie z tym podświetleniem. Wymieniłem ten układ, układ logiki. Do uzupełnienia był jeszcze jeden rezystor zerowy, który po prostu podprowadzał nam plus dziewiętnaście do zasilania matrycy. Więc ta logika nie była tym elementem, która, która miała bezpośredni wpływ na yy, włączenie nam się matrycy podświetlenia backlight. Ta logika była w rejonie ba- baterii. Generalnie laptop po podłączeniu zasilania nie ładował baterii. To, tą logikę, ten element, wymieniłem ten sześcionóżkowy element. To była jakaś bramka logiczna. Posłużyłem się schematem. Wymieniłem na inną bramkę logiczną. Proces ładowania baterii się rozpoczął i teraz jest nie tylko pomarańczowa diodka i tyle i zero przecinek dwadzieścia miliamperów pobór prądu, ale i ładuje nam baterię. Mamy jeden przecinek dziewięć ampera. Ja już jakiś czas to ładuję, ale chcę Wam pokazać, jak to działa. Na czas włączenia laptopa odłączę zasilacz serwisowy, ponieważ laptop potrzebuje dużego prądu, a tu jeszcze bateria jest nienaładowana. Tu zasilacz jest chyba dziesięcioamperowy, więc ten mój zasilacz po prostu nie da rady. Tu on ma do, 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 do pięciu amperów obciążalność. Proszę bardzo. Ładuje się Windows. Wszystkie sterowniki dociągnąłem, podłączyłem się do mojej sieci tutaj Wi-Fi. O, już mam tutaj takie wspaniałe demo. Nie chcę żadnej jedenastki. Zachowaj system Windows dziesięć. Odrzuć uaktualnienie. Tak, dobrze. Jakiś soft mi się tutaj zupdate'ował. Jeszcze sprawdzę, jaki tu jest dokładnie zasilacz potrzebny. siedem i pół ampera tu jest, słuchajcie. Także mój pięcioamperowy zasilacz serwisowy nie dał rady. Ja go podłączę, to oczywiście rozpocznie się proces ładowania, ale obciążenie zasilacza skoczy nawet do czterech i pół ampera i wyżej i wyłączy się mi tutaj zasilacz. Po prostu zabezpieczenie się załączy. Wszystko tutaj jest poinstalowane. Wszystko działa. Działa kamera, działa LAN, działa Wi-Fi. Także udało mi się to ogarnąć. Jestem zadowolony. Myślałem, że wtopię pieniądze, bo widzieliście, w jakim to było wszystko stanie, w stanie. Mamy dwie grafiki, mamy V G dziesięć, mamy G T X szesnaście pięćdziesiąt, mamy Procka Ryzena siedem trzydzieści siedem pięćdziesiąt H. Bardzo fajnie. Dysk twardy to sobie oczywiście tutaj jeszcze sformatuję. Albo zostawię ten, który mam teraz, to jest dwieście pięćdziesiąt N V M E W D K.
Bateria się ładuje, widzę. Proszę bardzo. Także to działa. Czasami się uda gdzieś kupić jakiegoś lapka. Ja wam powiem, ja tego nie robię. Po prostu kupiłem tego laptopa, bo wiedziałem, co to jest za model. Bardzo ładny, z klawiaturą R G B, fajna grafika. Kupiłem go za nieduże pieniądze, ale wiedziałem, że jest zalany. To jest zawsze ryzyko. Czasami, jak niektórzy pokazują, wymienią, nie wiem, jeden kondensatorek, bam i mam, jestem zarobiony, tysiąc pięćset złotych gdzieś tam, gdzieś na innych kanałach. Wcale tak nie jest. Realia są takie, jak tutaj widzieliście, czyli korozja, yy, dokładanie ścieżek. Ja tam w dwóch miejscach musiałem podlutować dwie ścieżki, czyszczenie totalne płyty, a nie zawsze się okazuje potem, że, że wszystko działa, bo może się okazać, że właśnie nie ładuje baterii, nie ma podświetlenia, widzieliście, nie było podświetlenia. Na zewnętrzny monitor trzeba było się przełączyć. Po prostu miałem farta generalnie. Chciałem zrobić materiał generalnie o takim, takim przypadku, ale nie wiedziałem, że będzie taki dosyć duży hardcore. Już byłem w połowie, myślałem, że będzie, będzie po prostu mała lipka z tym komputerem. Co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie uszkodzone gniazdo w tym laptopie. W ten sposób, że ono zwiera. Ono się musiało w środku chyba wypalić. I oczywiście gwóźdź programu to to, czego w ogóle przeważnie nie tykam, to wypalona dziura w laminacie. Widzieliście? Tam była wypalona dziura na dwa, yy, na drugą warstwę do środka. Na szczęście tam nie było drobnej drobnicy, jeśli chodzi o ścieżki. Zwarcie było na jednej z przelotek. Tam trzeba było wyskrobać ten cały węgiel, bo to wszystko się zwęgliło, a niestety węgiel przewodzi. Mieliśmy zwarcie na głównej linii zasilania. Wszystko zostało dokładnie wyczyszczone. Logika, ten element sześcionóżkowy został wymieniony. Na szczęście proces ładowania tutaj nastąpił. Mamy trzydzieści pięć minut do pełnego naładowania, czyli można rzec, laptop jest uratowany. Jest uratowany i czekam oczywiście na to gniazdo zasilania. Gniazdo zasilania jest w formie takiego gniazda plus ono jest na kabelku. Ja zamówiłem całość, czyli całe gniazdo z kabelkiem będzie wymienione. Uff, udało się. Jeszcze wrzucę Wam furmarka na chwilę. G P U test. I może mój się zasilacz już, o, już się wyłączył. Dobra, za mocno go obciążyłem, ale widzicie, grafika działa. Super. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że jesteście ze mną. Hejka. Cześć.